Upały nie odpuszczają. Temperatura w Kielcach od kilku dni utrzymuje się w okolicach 30 stopni. Jedną z możliwości schłodzenia się są kurtyny wodne, które w mieście ustawili pracownicy Wodociągów Kieleckich.
Staramy się tak funkcjonować, żeby kiedy tylko jest na to potrzeba i są warunki, to żeby wychodzić naprzeciw oczekiwaniom ludzkim. I uruchomiliśmy już kurtyny wodne
Urządzenia zamontowano w piątek. Służą one teraz mieszkańcom w dwóch miejscach, na kieleckim rynku i Placu Artystów. W weekend chętnych do takiego orzeźwienia nie brakowało. Dodatkowo prezes Wodociągów Kieleckich przypomina, że mieszkańcy mogą za darmo gasić pragnienie w poidełkach, czyli w pitnikach ustawionych w miejscach publicznych.
po to, żeby każdy mieszkaniec czy też osoby, które odwiedzają nasze miasto, mogły w każdej chwili skorzystać, napić się zimnej wody. Przypomnę, że temperatura wody w kranie z tych studni głębinowych nie przekracza 9 stopni, czyli to jest idealny napój do nieschładzany sztucznie do tego, żeby pić. Przypomnę też, bo to zawsze będę czynił, że jest to bardzo dobrej jakości woda, wysoko zmineralizowana.
Wodę tę, jak zapewnia Henryk Milcarz, można pić bez filtrowania, gotowania i uzdatniania.
Przy okazji chciałbym zaapelować do Państwa, korzystajmy z wody w sposób odpowiedzialny, w sposób roztropny. Czyli pijmy, zabezpieczajmy wszystkie potrzeby natury fizjologicznej, bierzmy prysznic, bo przy takiej temperaturze, ale nie trwońmy wody w sposób bezmyślny. Przypominam, przy goleniu lekki strumień, a najlepiej naczynie, żeby ta woda nie płynęła tak bezsensownie, bo tej dobrej jakości produkt, jakim podajemy Państwu, ma służyć nam, aktualnie żyjącym i wszystkim tym pokoleniom, które po nas przyjdą.
Poidełka znajdują się w 6 miejscach na terenie Kielc, ale także w Zagnańsku i Nowinach. Jak zapewnia prezes wodociągów, woda, którą piją mieszkańcy, jest regularnie badana przez pracowników laboratorium oraz stację sanitarno-epidemiologiczną.